Najgorszy dzień podczas diety, którą niedawno zacząłem, jaki w ogóle miałem w przeciągu ostatnich, ostatnich lat tej mojej metamorfozy.
If it's silent in dismay, it won't break this feeling down. If I conquered this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun. Calm down, calm down, calm down, calm down. If it's silent in dismay, it won't break this feeling down. If I conquered this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun.
Witajcie, moi drodzy, w moim kolejnym filmie. Ten film na pewno nie będzie tak wesoły, pozytywny jak pozostałe filmy.
No cóż, to chyba e, najgorszy dzień podczas diety, którą niedawno zacząłem, jaki w ogóle miałem w przeciągu ostatnich, ostatnich lat tej mojej metamorfozy, transformacji. Muszę wam powiedzieć, że dzisiejszy dzień był dniem, który mnie w sumie tak troszeczkę dobił. Opuściłem dzisiaj trening na siłowni. Cardio było w sumie takie sporadyczne. Obudziłem się już z zbyt nieciekawym humorem. Byłem zły, wszystko mnie wkurzało, wszystko mnie dołowało dzisiaj. W sumie najlepszym rozwiązaniem na to była tak zwana samotność dzisiaj i musiałem ten dzień spędzić i przeżyć sam, sam dla siebie. W sumie nigdy w to nie wierzyłem, jak wielu ludzi wcześniej mówiło, że dokładnie te diety takie, te diety redukcyjne, nie mówię o tej diecie, którą ja sam stosowałem, żeby schudnąć kiedyś, tylko ta dieta, która przygotowuje do zawodów, to są jednak ciężkie diety, ucięcie tych węglowodanów. Może żebyśmy to zrozumieli dobrze, tu nie chodzi, tu nie chodzi o, o to, że jestem głodny, tylko po prostu to strasznie, strasznie uderza w psychikę, tak? I właśnie mówię, ta sytuacja z tym złym humorem, z takim negatywnym nastawieniem do świata. Zastanawiasz się, po co to wszystko robisz. No tak, i w sumie chciałem wam to powiedzieć, chciałem się z wami tym podzielić, żebyście widzieli, że te dni, które wam pokazuję teraz przy tej diecie, to nie są tylko cudowne dni, treningi, fajnie ugotować, zrobić, pójść na zakupy. To są także takie cięższe momenty, które, które przeżywam i <clears throat> z którymi muszę się, muszę i będę musiał się na przyszłość pogodzić. Teraz, jak widzicie, pojawia się uśmiech na twarzy, humor wraca. Jest też w sumie już późna pora. I mimo tego złego dnia zakończę ten dzień pozytywnie, z uśmiechem na twarzy, bo wiem, że jutro będzie nowy dzień i jutro będzie wszystko lepiej. Dzięki wam jeszcze, że do mnie zajrzeliście, że obejrzeliście ten film. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Serwus.